Dzień dobry, witam. SiwyBoomer z tej strony. Jesteśmy na Grodzie Rycerskim w Byczynie. Czekajcie, muszę opanować sobie wariata. A, śledzenie obiektu było włączone, dobra. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje w środku.
Fajnie się pobawiła. Niestety nie wygrała, ale
Tutaj Gród Rycerski w Byczynie w całej okazałości. Zaraz wejdziemy do środka.